Dzień dobry Państwu. W studiu witamy już burmistrza gminy Działoszyn, pana Krzysztofa Piekarza. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, witam wszystkich słuchaczy.
Panie burmistrzu, zbliża się koniec 2009 roku. No i ja tak może tytułem podsumowania chciałam zapytać, jaki był ten rok dla gminy Działoszyn? Co uważa pan za największy sukces? Jakie inwestycje udało się zrealizować?
To tak, rok 2009 zapowiadał się jako rok bardzo trudny. Wszyscy mówili o ogarniającym wszystko praktycznie kryzysie. Myślę, że dzisiaj można powiedzieć, że to były takie obawy przesadzone.
Ten kryzys gminy Działoszyn nie dotknął.
Może nie to, że nie dotknął, ale na pewno nie był w takim zakresie, jak w pewnym momencie wszyscy przewidywali i u nas te sprawy przełożenia jakby kryzysu na finanse gminy, na dochody nasze nie były w tak wielkim stopniu, jak to można było usłyszeć na początku roku. Dzięki temu właśnie udało się zrealizować wiele inwestycji, ale też bardzo wiele przygotować. I myślę, że te zadania, które się udało zrealizować, to wszyscy mieszkańcy naszej gminy zauważają. Na pewno trzeba tutaj podkreślić, że zakończyliśmy modernizację jednej z ulic w Trębaczewie, ulicy Reja, i wykonaliśmy remonty kilku ulic na terenie całej gminy, dróg dojazdowych. No i wreszcie to, co chyba wszyscy, którzy przejeżdżają przez naszą gminę, widzą, trwa przebudowa Placu Wolności, a właściwie jego zagospodarowanie już pod kątem właśnie małej architektury, różnych dodatkowych atrakcji, które w tym miejscu mają się znaleźć.
Ale też taką dużą inwestycją, bo oczywiście też modernizacja oczyszczalni ścieków.
No tak, to są inwestycje bardzo kosztowne, ale których po prostu nie widać. Zakończyliśmy budowę kanalizacji w Szczytach, modernizację oczyszczalni w Działoszynie. Wartość ponad 14 milionów złotych, no ale tego wiadomo, że nie widać tak, dla wszystkich mieszkańców jest to może trudno zauważalne. Niemniej efekty już tych naszych działań będą w najbliższym czasie i będziemy mogli spokojnie myśleć o tym, aby podłączać do tej oczyszczalni kolejne miejscowości.
To już są, że tak powiem, plany na rok przyszły.
To znaczy, ja mówiłem o modernizacji oczyszczalni w Działoszynie, natomiast niewątpliwym sukcesem naszego urzędu, naszej gminy jest to, że udało się, już mogę powiedzieć teraz, że prawie na 99% otrzymamy dofinansowanie z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na Tytuł projektu: Uporządkowanie gospodarki ściekowej w mieście i gminie Działoszyn. Będzie to budowa kanalizacji w Zalesiakach, Raciszynie, Kolonii Lisowice i modernizacja oczyszczalni w Trębaczewie. Wartość tego zadania to ponad 32 miliony złotych, dofinansowanie około 20 milionów. Także w przyszłym roku rozpoczniemy tę pracę i w najbliższych 4 latach wypełnimy obowiązek, jaki na gminie ciąży, aby właśnie skanalizować aglomerację Działoszyn, w skład której wchodzą te miejscowości, które powiedziałem. I jest to wymóg Krajowego Programu Oczyszczania Ścieków Komunalnych, no i naszych zobowiązań, które Polska wzięła na siebie w momencie przystępowania do Unii Europejskiej. I tutaj myślę, że nie powinno nas nic złego spotkać po drodze i ten temat na pewno uda nam się w wymaganym terminie zrealizować.
No właśnie, jeśli chodzi o takie inwestycje, które będą planowane jeszcze w przyszłym roku, to warto przypomnieć, że gmina Działoszyn zajęła pierwsze miejsce w rankingu wniosków na infrastrukturę turystyczno-rekreacyjną w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego na lata 2007-2013. To również jest duży sukces.
Tak, no cieszy to, że nasz projekt uplasował się na pierwszym miejscu. 2 grudnia Zarząd Województwa Łódzkiego zatwierdził nasz projekt do dofinansowania. W tej chwili czekamy na podpisanie umowy i będziemy przystępować do jego realizacji w roku przyszłym. Jest to pierwszy etap budowy Regionalnego Ośrodka Turystyki i Rekreacji w Działoszynie, który będzie polegał na budowie stanicy kajakowej nad Wartą w rejonie Parku Strażaka, jak również rozpoczęcie budowy krytej pływalni poprzez wybudowanie tego centrum obsługi turystycznej i całej infrastruktury, która będzie służyła krytej pływalni. A drugi etap to będzie właśnie budowa krytej pływalni. W tej chwili jesteśmy na etapie sporządzania planu finansowania tej budowy. Mam nadzieję, że w najbliższych miesiącach też to uda nam się zamknąć i będziemy mogli przystąpić do tej realizacji tego drugiego etapu, który no, jest bardzo oczekiwany przez społeczeństwo. Niemniej no, na pewno nie jest to rzecz najpotrzebniejsza w naszej gminie. Tak jak powiedziałem wcześniej, musimy rozwiązać te problemy związane z budową infrastruktury, związaną z ochroną środowiska. No, basen jest to kolejny potrzebny obiekt jak najbardziej, ale nie jest tutaj obłożony jakimiś sankcjami, że niewybudowanie basenu do końca roku 2010 może spowodować jakieś skutki finansowe dla gminy, a w tamtym przypadku niestety tak jest.
No tak, oczywiście. Wracając jeszcze do tematu przebudowy Placu Wolności, wspominał pan, że jest to inwestycja, która w przyszłym roku się zakończy, a na jakim w tej chwili etapie są prace?
W tej chwili są praktycznie na ukończeniu wszystkie ciągi i piesze.
W tych wszystkich kwaterach Placu Wolności układane z kostki granitowej są rozpoczęte budowy murków tak zwanych ozdobnych. Zakończyła się praktycznie budowa konstrukcji całej fontanny, pomnika i myślę, że termin, który jest w umowie zawarty, 31 maj, jako zakończenie inwestycji będzie z pewnością dotrzymany.
Nie zmieni się, tak liczymy na to oczywiście.
Na pewno się nie zmieni. Zresztą <clears throat> pogoda była łaskawa dla wykonawcy w tym roku i dużo większy zakres wykonał w tym roku niż było pierwotnie planowane. Także myślę, że tutaj nie można mówić o jakimkolwiek zagrożeniu.
Kolejna inwestycja, która jest planowana w przyszłym roku, to jest również przebudowa ośrodka zdrowia w Działoszynie.
No, na pewno rozpoczniemy prace związane z dopasowywaniem tego obiektu do przepisów, które dotyczą obiektu właśnie służby zdrowia i może jeszcze w tym roku albo na początku przyszłego, na początku stycznia rozpoczniemy prace związane z przygotowaniem pomieszczeń do gabinetu ginekologicznego, co miało się stać wcześniej, ale z uwagi na to, że postanowiliśmy jednak przeprojektować już pod kątem właśnie zmiany przepisów, które mają obowiązywać od 2012 roku, ta realizacja się troszeczkę odsunęła, ale to da nam pewność, że nie będziemy musieli potem znów czegoś tam zmieniać i przerabiać. Także w najbliższych tygodniach rozpocznie się ta przebudowa i cały czas tutaj myślimy również o tym, aby przygotować warunki do pracy zespołu wyjazdowego pogotowia ratunkowego i myślę, że to też w przyszłym roku, w momencie, kiedy ta baza już będzie, rozpoczniemy bardziej intensywne działania, aby rzeczywiście do tego doszło.
No tak, bo na temat właśnie pozyskania, czy może stacjonowania karetki w Działoszynie też już rozmawialiśmy kilkakrotnie. Na razie sytuacja, no można powiedzieć, że utknęła troszeczkę w martwym punkcie.
No tak, o dziwo, według badań, ocen Urzędu Wojewódzkiego powiat pajęczański ma te czasy dojazdu, tak, od zgłoszenia do dojazdu do chorego dużo lepsze niż inne powiaty, w związku z tym no, niestety na ten moment nie można liczyć na dodatkowy zespół, ale myślę, że w momencie, kiedy będziemy mieli przygotowaną bazę, będziemy starali się przekonywać wszystkich, i panią wojewodę, i ministra, aby rzeczywiście taki dodatkowy zespół w Działoszynie się znalazł.
No, mieszkańcy Działoszyna na pewno będą na to liczyć i czekać. Może tak na koniec, panie burmistrzu, jako że zbliżają się święta Bożego Narodzenia, mamy już taki okres świąteczny. Ja chciałam może tak prywatnie zapytać, jak burmistrz Działoszyna zamierza spędzić święta Bożego Narodzenia w tym roku?
W tym roku Święta będę spędzał w Działoszynie, w gronie rodzinnym, także żadnych tutaj rewelacji nie będzie.
Tradycyjnie.
Tradycyjnie tak, na łonie rodziny będziemy wspólnie świętować przez te kilka wolnych dni od pracy.
To ja w takim razie życzę na te nadchodzące święta przede wszystkim zdrowia i wszystkiego dobrego. No i przypomnę naszym słuchaczom, że gościem Radia Ziemi Wieluńskiej w dzisiejszej rozmowie dnia był burmistrz miasta i gminy Działoszyn, pan Krzysztof Piekarz. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję. Również chciałbym przekazać życzenia pani redaktor, wszystkim pracownikom Radia Ziemi Wieluńskiej, no i oczywiście mieszkańcom miasta i gminy, swoim pracownikom, którzy w tym 2009 roku naprawdę ciężko pracowali, a efekty, myślę, wszyscy będą mogli niebawem zobaczyć. Zdrowych, wesołych świąt.
Ja również do tych życzeń się przyłączam. Przypomnę tylko, że naszej rozmowy można posłuchać na stronie internetowej www.radiozw.com.pl w zakładce Gość Radia ZW. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia.
Dziękuję.